Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Dziś chciałbym Wam zaprezentować oświadczenie Władimira Putina po rozmowie telefonicznej z prezydentem USA Donaldem Trumpem. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim wspierającym kanał Analiza Polityczna. Dzięki Waszemu wsparciu mogę realizować dla Was programy, filmy, relacje oraz oczywiście raporty z Ukrainy. Dzięki temu wsparciu mogę dzielić się z Wami moją wiedzą, analizą i przemyśleniami oraz później rozmawiać z Wami w komentarzach pod filmami. Szczególne podziękowania dla analityków kanału Marcin Lover, Paweł Foszner i Tomasz Nowak. W poniedziałek 19 maja 2025 roku w godzinach popołudniowych czasu moskiewskiego odbyła się rozmowa między prezydentami USA Donaldem Trumpem a Federacji Rosyjskiej Władimirem Putinem. O godzinie 17 obaj prezydenci rozpoczęli trwającą ponad 2 godziny rozmowę. Wkrótce po tym o godzinie 19:55 Władimir Putin, przebywający na wizycie w szkole muzycznej, wyszedł do mediów i zaprezentował swoje oświadczenie. Najpierw chciałem Wam przedstawić to oświadczenie oficjalne z strony właśnie prezydenta Rosji. Słowo w słowo, co powiedział Władimir Putin. Dobry wieczór. Moi koledzy poprosili mnie, abym powiedział parę słów o wynikach naszej rozmowy telefonicznej z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Rzeczywiście, rozmowa ta miała miejsce i trwała ponad 2 godziny. Chciałbym zauważyć, że nasz wykład był bardzo pouczający i szczery. I generalnie moim zdaniem jest on pod tym względem bardzo przydatny. Przede wszystkim podziękowałem prezydentowi Stanów Zjednoczonych za wsparcie Stanów Zjednoczonych w wznowieniu bezpośrednich negocjacji między Rosją a Ukrainą dotyczących ewentualnego zawarcia porozumienia pokojowego, dotyczącego wznowienia negocjacji, które zostały przerwane przez stronę ukraińską, jak wiadomo, już w 2022 roku. Prezydent Stanów Zjednoczonych wyraził swoje stanowisko w sprawie zaprzestania działań wojennych, zawieszenia broni, a ja ze swojej strony również zauważyłem, że Rosja również opowiada się za pokojowym rozwiązaniem kryzysu ukraińskiego. Musimy po prostu określić najskuteczniejsze drogi do pokoju, mówi Putin.
Uzgodniliśmy z prezydentem Stanów Zjednoczonych, że Rosja zaproponuje i jest gotowa współpracować ze stroną ukraińską w sprawie memorandum dotyczącego ewentualnego przyszłego traktatu pokojowego, określającego szereg stanowisk, takich jak na przykład zasady i uregulowania konfliktu, termin zawarcia ewentualnego porozumienia pokojowego itd., w tym ewentualne zawieszenie broni na pewien okres, jeśli osiągnięte zostaną odpowiednie porozumienia. Nawiasem mówiąc, kontynuuje Putin, kontakty między uczestnikami spotkania i negocjacji w Stambule zostały wznowione, co daje podstawy sądzić, że generalnie jesteśmy na dobrej drodze. Chciałbym jeszcze raz podkreślić, że rozmowa była bardzo konstruktywna i wysoko ją cenię. Chodzi oczywiście o to, aby strona rosyjska i ukraińska wykazały się maksymalną chęcią pokoju i znalazły kompromis, który będzie odpowiadał wszystkim stronom. Jednocześnie chciałbym zauważyć, że generalnie stanowisko Rosji jest jasne. Dla nas najważniejsze jest wyeliminowanie przyczyn tego kryzysu. Jeśli zajdzie potrzeba wyjaśnienia czegokolwiek, to rzecznik prasowy Pieskow i mój asystent pan Uszakow wyjaśnią nieco później szczegóły naszych dzisiejszych negocjacji z prezydentem Trumpem przez telefon. To krótkie oświadczenie Władimira Putina. Ono nie było wcześniej przygotowane. Mówił, że tak powiem, z biegu, dosłownie zastany przez dziennikarzy w korytarzu. Następnie głos zabrał specjalny przedstawiciel do spraw międzynarodowych Putina, właśnie Uszakow, który po rozmowie telefonicznej Putin-Trump powiedział: rozmowa była dość długa, trwała 2 godziny i 5 minut. Na początku rozmowy prezydent Putin pogratulował Trumpowi narodzin 11 wnuka, życząc zdrowia noworodkowi i córce amerykańskiego przywódcy. Rozmowa była szczera i konstruktywna. Odbyła się w atmosferze wzajemnego szacunku. Przywódcy omówili stan stosunków między Rosją i Stanami Zjednoczonymi i opowiedzieli się za ich dalszą normalizacją. Prezydenci omawiali kwestię wymiany więźniów, a Kreml poinformował, że omawiane są plany wymiany obywateli w stosunku 9 za 9. Trump uważa Rosję za jednego z najważniejszych partnerów Stanów Zjednoczonych. Putin i Trump zgodzili się kontynuować dialog we wszystkich kwestiach, w tym także na temat Ukrainy. Liderzy nie wykluczają zorganizowania osobistego spotkania, miejsce i data nie zostały jeszcze ustalone. W rozmowie nie poruszono kwestii terminu osiągnięcia ewentualnego porozumienia w sprawie zawieszenia broni między Rosją a Ukrainą.
Oczywiście dla formalności także przedstawię Wam słowa Donalda Trumpa, jakie wypowiedział po rozmowie z Władimirem Putinem, choć na pewno ta strona amerykańska w naszych mediach będzie szeroko przedstawiana. Trump powiedział: wojna na Ukrainie nie jest moją wojną, ja tylko próbuję pomóc. Trump powiedział, że Zełenski nie jest osobą najłatwiejszą do komunikowania się. USA przekazały Ukrainie rekordowe kwoty na pomoc państwową. Za 2-4 tygodnie będzie można powiedzieć, czy Ukraina robi wystarczająco dużo, aby zakończyć konflikt i osiągnąć pokój. Rosja nie traci czasu na negocjacje w sprawie Ukrainy, sądzi Trump. Mam w głowie czerwoną linię, kiedy przestanę wywierać presję na Rosję, Ukrainę. Nie powiem, jaka to czerwona linia. Na Ukrainie nie będzie amerykańskich żołnierzy, powiedział Donald Trump. Powiedział także, że po rozmowie z Władimirem Putinem dojdzie do jego rozmów także z innymi przedstawicielami państw europejskich, takich jak Francji, Niemiec, Włoch, Finlandii, Polski tam jako najmniej zainteresowanej, w cudzysłowie oczywiście, zabrakło. Słuchajcie, jasna sprawa jest po tych wszystkich komunikatach, które wyszły. Gdy poczytamy troszkę między wierszami języka dyplomacji, widzimy, że nie ustalono nic ponad to, co było. Jest propozycja spotkania się być może w Szwajcarii w takim szerszym gronie, czyli oprócz strony rosyjskiej, ukraińskiej też strona miałaby być reprezentowana amerykańska, być może jakiś przedstawiciel z strony Unii Europejskiej. Padła też propozycja ze strony Stolicy Apostolskiej, by to w Watykanie doszło do takich rozmów negocjacyjnych. To by było też dosyć ciekawe, powiem wam, z punktu widzenia zwłaszcza historycznego, bo przez bardzo długi czas Watykan nie brał nigdy udziału w tego typu ostatnio tego typu sprawach, właściwie od czasów <laughs> właściwie niepamiętnych, można tak powiedzieć. Natomiast czy tu jest jakaś perspektywa? No, w jasny sposób widzimy, Rosja nie zgodzi się na żadne 30-dniowe ani inne tego typu dłuższe zawieszenie broni. Bo sprawa jest jasna, to zawieszenie broni będzie służyło tak naprawdę tylko stronie ukraińskiej, po to, żeby mogła dalej siłą bądź też nie siłą zmobilizować większą ilość żołnierzy. Przede wszystkim siłą tak naprawdę, jak przebiega mobilizacja, pobór na Ukrainie, to mniej więcej wszyscy wiemy. Ci, którzy nie wiedzą, zapraszam na materiał tylko dla wspierających. Tam pokazuję, jak przebiega pobór, motywacja na przykład do wstępowania, też jest tam film, w jaki sposób zmuszono żołnierza, by przeniósł się, w cudzysłowie oczywiście, dobrowolnie do jednostek szturmowych. On wkrótce potem zginął, znaleziono przy nim jego telefon, stąd wypłynęły te nagrania.
No nie da się tych materiałów, sami rozumiecie, pokazać w takim, nazwijmy to, otwartym kanale. Natomiast oprócz tego oczywiście będzie dalej przez te 30 dni płynęła pomoc wojskowa na Ukrainę. Pozwoli to Ukraińcom wzmocnić swoje nadszarpnięte zasoby, przede wszystkim możliwości zbrojeniowe, by ustabilizować linię frontu. A wiemy, jeżeli śledzicie mój kanał i oglądacie na pewno raporty, to wiecie na przykład, co się dzieje na południe od Konstantynówki, tak? Ta sytuacja tutaj z dnia na dzień jest coraz gorsza dla strony ukraińskiej. Co ciekawe, Władimir Putin w jednym z swoich ostatnich wystąpień powiedział, że jest przekonany, że do końca roku jednostki rosyjskie przełamią obronę ukraińską i zajmą wszystkie cztery obwody. To bardzo ciekawe, co powiedział Putin. Jestem ciekaw, na jakich danych bazuje. Może Gierasimow coś większego szykuje, niż nam się to wydaje. Na obecną sytuację, jak zapewne widzicie, no, sytuacja rzeczywiście pod Konstantynówką, na południe od Konstantynówki jest zła dla jednostek ukraińskich. Tutaj ta wyrwa we froncie jest dosyć spora, ciągnie się tak naprawdę od Jabłonowki aż po Nowoekonomiczne i tutaj ta sytuacja jest nie najlepsza. Oczywiście nie ma tu mowy o żadnych rajdach pancernych, bo tu już nie te czasy, nie ta wojna. Natomiast no, widać, że Rosja czuje się pewna, że Rosjanie nie chcą na siłę dać się wciągnąć w zawieszenia broni, pokój, negocjacje na temat rozejmu. Jeżeli tak, to tylko na swoich warunkach. To widać wyraźnie, bo co mówi Putin w jego wystąpieniu? Zwróćcie uwagę, on tego słowa użył kilkukrotnie. Jeszcze raz może zacytuję. We wznowieniu bezpośrednich negocjacji między Rosją a Ukrainą dotyczących ewentualnego zawarcia porozumienia pokojowego. I to słowo ewentualnego pada kilkukrotnie w słowach Władimira Putina. Czyli ewentualnie to my możemy się zgodzić na pokój, ale ewentualnie możemy też się nie zgodzić i kontynuować tą wojnę, jeżeli chcemy. A to jest wielce prawdopodobne, bo Władimir Zełenski wkrótce po tych ujawnionych stanowiskach obu stron po raz kolejny powtórzył, że Ukraina nie ma zamiaru porzucać kursu do NATO i ogłaszać neutralności kraju. Takie jest stanowisko Zełenskiego. Ukraina nigdy nie wycofa swoich wojsk z swojego terytorium, czyli mowa tu oczywiście o tych czterech obwodach. Powiedział także, że czekamy na propozycję, jaką przedstawi Rosja i nie ulegniemy jej ultimatum. Poprosiłem Donalda Trumpa przed rozmową z Władimirem Putinem, aby nie podejmował decyzji dotyczących Ukrainy bez Ukrainy.
Rozważamy możliwość spotkania delegacji Ukrainy, Rosji, USA i Unii Europejskiej w Turcji, Watykanie lub Szwajcarii, potwierdził to Wołodymyr Zełenski. Dodał, że miał godzinną rozmowę z Donaldem Trumpem oraz innymi europejskimi liderami. Oczywiście Trump wydaje się, że rozumie, że nie tylko nie uda mu się tej wojny zakończyć w 24 godziny, ale też chyba rozumie, że nie da mu się zmusić w żaden sposób do tego Rosji. Żadnymi sankcjami, wymysłami, cokolwiek by nie zrobił, bo to się wszystko odbija czkawką oczywiście także dla strony amerykańskiej. To nie jest tak, że walka z Rosją na przykład metodami ropy naftowej jest taka prosta, bo jeżeli spadnie cena ropy, to Rosja na tym traci, ale tracą na tym też Stany Zjednoczone i państwa arabskie. I to jest jedna rzecz. Zobaczcie, gdzie ostatnio był Donald Trump? No właśnie, w Arabii Saudyjskiej między innymi. A z kim chce zorganizować w tym roku szczyt Władimir Putin? Z państwami arabskimi. Ale jest jeszcze oczywiście jeden wielki, bardzo ważny gracz w tym wszystkim. Chiny. I Donald Trump, który sobie to wszystko kalkuluje, to rozumie, że dalej zaostrzając kurs przeciwko Rosji, dalej nakładając jeszcze jakby większe sankcje, jakieś większe, chociaż nie wiem, co jeszcze można nałożyć, ograniczenia na wymianę handlową między Rosją a Stanami i tak dalej, no powoduje, że jeszcze bardziej zacieśniają się relacje rosyjsko-chińskie, a jeszcze tam na głowie gdzieś są Indie i Pakistan. Za dużo tego i tak pewnie sobie to wszyscy kalkulują, no czy ta Ukraina jest tego warta, żeby tak dużo poświęcać. No tak niestety no, to jest brutalna prawda. Znaczy my możemy, choć nie powinniśmy oczywiście sobie myśleć o jakichś zasadach za wolność naszą i waszą, dobrych relacjach, ale to tylko my Polacy jesteśmy tacy głupi i nasze rządy, żeby w ten sposób myśleć. To wszystko to jest tylko twardy interes. Niemcy nie pomagają Ukrainie dlatego, że robią to z wielkiej i nieprzymuszonej woli, dlatego, że są tak wspaniałomyślni. To tylko robią dlatego, żeby Ukrainę <laughs> przejąć, podporządkować sobie, tak? Nie udało się tego zrobić im 80 lat temu czołgami, no to teraz próbują zrobić to samo, co zrobili w Polsce, jak sobie Polskę teraz podporządkowali. I oczywiście Ukraina jest terenem troszkę większego obszaru starcia, ale Niemcy są chyba zdeterminowani i za pomocą Wielkiej Brytanii i Francji chcą sobie w ten sposób Ukrainę podporządkować. Myślę, że nawet jeżeli stanie się to kosztem utraty przez Ukrainę kilku obwodów, a właściwie utraty przez Niemcy kilku obwodów Ukrainy na rzecz Rosji, to i tak będzie to, sobie kalkulują Niemcy, dla nich zwycięski interes. A najważniejsze jeszcze w tym wszystkim byłoby to, żeby mieć tam swoich sprawdzonych ludzi na Ukrainie i mało tego, żeby jeszcze społeczeństwo Ukrainy uwierzyło w to, że to jest dla ich dobra i wtedy będzie, myślę, że to najbardziej wspaniale osiągnięty sukces. A gdzie będziemy w tym wszystkim my? No tam, gdzie jesteśmy, wiecie dobrze. Kto na tym straci? No pewnie najbardziej stracą na tym wszyscy tak zwykli Ukraińcy. Tak jak zawsze. Niestety zwykli ludzie, zwykli szarzy ludzie, tacy kowalscy, tacy ludzie, którzy po prostu nie biorą, nie spijają tej śmietanki i tracą najwięcej, bo oni tracą najczęściej przynajmniej majątek swojego życia, a często też tracą na przykład swoich bliskich, swoje rodziny i to jest po prostu taka życiowa prawda historyczna, która się nie zmienia nawet z upływem wieków, nawet z tym wielkim postępem cywilizacyjnym, który mamy. Dziękuję Wam za dzisiejszy materiał, za wysłuchanie mnie. Do zobaczenia w następnych materiałach na kanale Analiza Polityczna. Serdecznie zapraszam. Cześć.